Szyba w ładowarce była otwarta przez całą noc. Napadało, cały fotel mokry. Jedziemy. Będę wyciągał z garażu 7210 Pro pomarańczowego, którego remont został zaczęty i stanął. Plan jest taki, żeby go wyciągnąć, wrzucić kabinę i go przestawić na warsztat. Praktycznie wszystko jest. Korpus pomalowany, elementy nadwozia pomalowane. Teraz tylko poskładać. Brakuje tak naprawdę chęci. Zaczepiony, nic nie ma pod kołami. Nic nie ma, można go zabrać. To wyjeżdżamy. Ile tutaj stał? Od żniw. Chyba od żniw. W żniwa go pomalowaliśmy i od tamtej pory było tyle roboty innej, że nie było kiedy. Ale trzeba to ruszyć, żeby może do końca roku się udało. I dobra, tu go zostawię. I teraz kabina. Kabinę muszę na dwóch pasach podwiesić. Kabina jest w drugiej części tam. A tutaj stoi kabina. Chłopaki tutaj w wakacje trochę powyklejali go, ale to nie jest skończone. Teraz ją stąd zabiorę i postawię na ciągniku. Teraz muszę ją zabrać w ten sposób, bo jakbym ją podwiesił od góry, to trudno byłoby mi założyć, bo ładowarka byłaby od przodu, a tak muszę ją teraz wyciągnąć, postawić i założyć pasy w ten sposób, żeby z boku ją wziąć. Wtedy będę mógł zamontować na ciągnik. Wyjeżdżamy, trzeba ostrożnie. Tak i tak przednia szyba jest pęknięta do wymiany, ale te dolne są całe dwie.
Tutaj ją zostawiamy. Tak. Powolutku. Ładowarka, jeżeli chodzi o widły, nie jest tak precyzyjna jak wózek widłowy, dlatego trzeba to naprawdę robić ostrożnie. Jeden mały błąd i mogłaby leżeć. Jest. I teraz spróbuję ją zamontować. Rozszerzę sobie widły. Dobra. Teraz dwa pasy i zaczepiamy ją tutaj za uchwyty lusterek. A z tyłu musimy tutaj za słupki. O tyle będę miał wygodniej, bo kabina jest bez błotników i koła są mniejsze i są szerzej, także jest lepszy dostęp. Będzie mi dużo łatwiej. Tak to wygląda. Teraz muszę tutaj na te dwie szpilki trafić. No tutaj nie mam szpilek, tutaj tylko trzeba będzie to oprzeć. To muszę zabrać, bo to są... Tu były manometry do pomiaru ciśnienia skrzyni biegów, jak był ciągnik testowany. To na razie gdzieś na bok. No to wszystko w sumie, wszystko jest jak powinno być. To muszę zabrać, bo to jest do akumulatorów. Na bok. Dobra, to jest od chłodnicy oleju, to musi tak być. Tu wszystko to do orbitrola, do hamulców. Co, można ją stawiać. Trochę się zakurzył, no ale już nie będę go mył teraz. Dobra. Teraz góra. Idealnie złapana jest. No już kilka razy te kabiny się ściągało. I podejmuję próbę montażu kabiny. Troszkę trzeba będzie. Dobra. Trzeba się równo ustawić. Tylko widzę tyle, co z kabiny. Jeszcze się ramię wycieraczki ostatnio urwało w ładowarce, muszę zamówić.
A to linka spadła od ręcznego. Muszę wyjść sobie ocenić sytuację, jak to wygląda, żeby to nie popełnić jakiegoś błędu. Tutaj tak to wygląda. Może być problem ten wydech, bo ten wydech ma być za lampą obrysową. Także muszę dojechać tak, żeby minąć i później jakoś dać do przodu. Damy radę, jak nie damy. Bo można byłoby odkręcić też tą lampę. O, właśnie o tym mówiłem. Teraz mijemy. Okej. Czyli wyglądałoby, że ona jeszcze musi iść tam. Coś takiego. Coś takiego. Można było tą lampę odkręcić. Coś takiego. I teraz mam otwory tu, tylko trzeba ją dać. Można byłoby go przepchać, tylko że to się minęło. Można byłoby go przepchać, tylko że problem może być z tym, że to jest instalacja od silnika. Ją tutaj się później podłącza. Ona sobie na razie może tu leżeć, żeby nie przeszkadzała. Ta jest od skrzyni biegów. Wszystko tutaj jest fajnie z boku. Tylko że nie przepcham go, bo jest różnica prędkości mostów, a przód jest załączony, także duży opór stawia. Może tak wymanewruję jakoś ładowarką, żeby ją postawić. Po prostu będę wysuwał na skręconych kołach i cofał. To jest bez. Dobra, ocenimy sytuację. Ocenimy sytuację. Już jest dużo lepiej. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek.
Ręczny, na ręczny nie pojedzie. Wydaje mi się, że jest dobrze. Troszkę damy niżej i idziemy ocenić sytuację. Luz ręczny. Idziemy ocenić, jak to wygląda. Mamy bardzo blisko tutaj. Bardzo dobrze to wygląda. Aby tylko trafić na szpilki. Tutaj komin minięty, to jak chciałem. I tu kawałeczek brakuje. Uda się, uda się. To nie będzie przeszkadzało. Nie powinno. Dobra. Tutaj z tyłu nic nie ma. I zaraz będzie kabina na ciągniku. Zaraz będzie na ciągniku. Jeszcze tylko kilka ruchów. Opuszczę do tego momentu, aż się oprze o... I później naciągnę, to wskoczy na otwory. O, tak jak teraz. Tylko nie mam ze sobą czerwonej łyżki. Ale może się uda tak naciągnąć. Tu jest bardzo blisko. O, właśnie o tym mówiłem. Jeden jest. Teraz drugi. Ale tego nie przewidziałem, że tutaj mi nie wskoczy. Muszę lekko do góry. Muszę lekko do góry. Za mocno ją postawiłem na szpilkach. Ta ładowarka jest taka, że jak się nie wsiądzie, to nie działa joystick. O, może tak? Może tak? O tak. Troszkę za mocno. Troszkę na dół. Coś takiego. Jest! Tam jest, tu jest. Nic nie zawadza, nic nie zawadza. Możemy elegancko opuszczać. Idziemy skontrolować. Tutaj jest to źle odkręcone, bo przewody zostały razem z rurkami, a w tej kabinie są rurki. Ale to się popoprawia. Tutaj wszystko jest luźne, najważniejsze, że jest luźne. Tu już prawie siedzi.
To już prawie siedzi. Tutaj już też. Tutaj też nic nie obciera. To jest od ręcznego hamulca. Dobra, idę te śruby tutaj włożę. I opuszczę ją do końca. Rosja zamienił szybko złączkę, bo ta się rozwaliła mu w Steigerze. Akurat nie było na stanie, mówię, weź zabierz od tego ciągnika. Przyszedł i wymienił, także muszę dokupić jedną złączkę. I kabina jest opuszczona. Tutaj załapałem, tamte przednie szpilki też są opuszczone już. Tutaj nie mogę trafić śrubą, ale to już na warsztacie zrobię. Teraz odpinam kabinę, zabieram ładowarkę, zaczepiam za przód i wjeżdżam na warsztat. No i transportujemy go na stanowisko montażu. Ciekawe, czy w ten sposób uda mi się go tam wepchnąć pod tą górkę, co jest pod warsztatem. Stanowisko przygotowane i wjeżdżamy. Nie no, bez problemu wjeżdża. Bez problemu. I już jest na warsztacie. Dobra, idziemy ocenić sytuację, czy jest ok, czy do przodu, a czy do tyłu jeszcze, czy tak może zostać. Jeszcze dam do tyłu, żeby tutaj było przejście. Tutaj jeszcze nie wyniosłem do magazynu części, które przyszły. Mam zestawy naprawcze, siłowniki i wał korbowy do Cumminsa 8.3. Tutaj głowicę kolega oddał po poprawieniu. Jeszcze można by śmiało dać tutaj 3 metry. I tak go zostawimy. Tak jak teraz. Odpinamy pasy. Nie mogę znaleźć takich elementów, bo miałem to pomalowane proszkowo, nie wiem gdzie są, muszę poszukać, bo to nie są te na pewno. Bo tak, te elementy tutaj to są te. Były odkręcone, są pomalowane, a brakuje jeszcze tego, muszę to poszukać. Chłodnicę pomyłem, chłodnica klimatyzacji i paliwa będzie nowa, a ta olejowa zostanie, tylko trzeba ją będzie troszkę odświeżyć. Ona była cała, nie ciekła, także nie będziemy jej na razie wymieniali.
I tak sobie będę to montował. Bardziej to będzie taki montaż na weekendy. Jutro nam zamykają most. Jedziemy teraz z Ignasiem zobaczyć, jaką drogą będziemy jeździć, żeby ominąć ten most. Taka tu jest droga. Kiepsko będzie tutaj jeździć. Tam dalej z tyłu przejechaliśmy, to jeszcze bardziej zarośnięte, ale tu ogólnie nierówno. Zaraz będą kolejne. Droga nieutwardzona. I zaczynamy kolejny dzień. Podjeżdżają kombajnami pod warsztat. Rosja wyjeżdża z nowej hali z ziemniakami. Dzisiaj wolne od szkoły, bo dzień nauczyciela. Także Karol od rana z nami jest. 2 dni macie wolne, jutro też, nie? Zobacz, żeby tam nie uderzył. Zostawia pod bunkier. Dawaj, dawaj, Rosja. Tamtą! Nie, dobrze, dobrze może będzie. Troszkę. I z tamtej strony zobacz. Dobra! Tutaj mamy pęknięte listwy.
Tutaj Łukasz były.
Co?
Tu są, nie?
No.
Pójdę przekręcić, że tu były.
Tutaj na mocowaniu się wyłamały. Trzeba to
O, to tak jak te dwie są, nie? To wtedy się wyciągnie tu. No jak ta jest, no.
No.
Wtedy się tutaj wyciągnie, nie? Te dwie.
To idź włącz.
To
Musimy tak ustawić, żeby można było je wyjąć, a w tej pozycji jest najwygodniej. Trzeba wyciągnąć i pospawać. Dawaj, dawaj. Czekaj! Czekaj, bo one z tamtej strony są Przejechaliśmy, kurczę.
Co?
One z tej strony były, a ja patrzyłem na tamtą. Przejechaliśmy.
To jeszcze raz naokoło.
Bo ja, wiesz...
No dobra, wiem o co.
Tutaj.
Powiedzisz?
No i tak.
Olej popiął.
No to musiał...
Rosja spawa. Tak to wygląda tutaj. Chłopaki wyprostowali, a teraz Rosja spawa. Coś musiało wpaść między łańcuch, najprawdopodobniej tak się stało. Tu wymieniamy lemiesze. To już powycierane jest, tak jak widać.
Trzeba kurwa zewnętrznego robić.
Żeby to... Jeszcze daj! Jeszcze! Dobra! Uciekło, daj do góry!
Myślisz, że starczy, albo idę po większego jeszcze.
Starczy może. Żeby tam wyjąć, to przeszkadzał krój. Trzeba było podłożyć pniaka, żeby krój do góry się przesunął. I teraz możemy ją wyjąć. Tam środkową. Łapki już założone, teraz tylko zamontować lemiesze.